Hej kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jesteśmy z Phoenix. Tutaj właśnie widzicie ją, tak jak była w tamtym odcinku, tak jak jest i teraz. I właśnie nagrywamy z nią odcineczek. I ten odcinek będzie polegał, co robię po... Napiszemy tylko, że może. Tak. Dzisiaj to będzie polegało na tym, co robię kiedy. Czyli na przykład, co robię, kiedy nie nagrywam. Co robię, kiedy nie mam nic. No. Właśnie przywitanie, hejo moi drodzy, jeżeli ktoś nie zdąży sobie przeczytać. No a my pojedziemy zacząć film, tylko właśnie nie wiem, gdzie my mieliśmy jechać. Ale ja jestem nierozgarnięta. Ale okej, mniejsza. Pojedziemy może do głuchych lasów. O mój Boże, nie mogę zobaczyć, co tam jest. <laughs> Okej, a więc zaczniemy odcineczek. Dobra, wróciłam po krótkiej przerwie, no i jesteśmy. No i pojedziemy sobie do głuchych lasów. Nie wiem nawet po co, nie wiem nawet, gdzie my mamy jechać. Dobra, chodź do głuchych lasów. Ho. Idziemy do głuchych lasów, żeby... Nie wiem nawet, co tam mamy zrobić. Ale mówię od razu, że będzie krótkie. No bo to jest właśnie taki króciutki, no i zaczynamy. Oczywiście pierwsze co, gubienie członków. O Boże, tutaj nic nie widać. O, złote pola, oczywiście. Ping. Do głuchych lasów. Oczywiście przyjechaliśmy. Ej, gdzie ja jadę? Jak się... Nie umiem celować. Czekajcie, bo już nie ogarniam. Jak się jechało do Jodłowego Gaju? Jak? Nie. <laughs> Dobra, dajmy, że jedziemy do Walede. Walede.
L. D. A! Dobra, mniejsza. Próbujemy. W ogóle nie pamiętam nic. Ale leci... Czekajcie, poczekamy chwilę, ale w sumie ona jest szybka. <laughs> Boże, jaki to jest... To jest chory odcinek. Lol. Ej. Jak się tam jechało? Ktoś mi pomoże? Dobra, jedziemy tutaj, dawajcie. Tam, w tamte tereny. O, owiece! Jedzie z nami? Ej, nie widzi nas. Dobra, widzi. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Boże, to jest chory odcinek. Nie skoczę! Jest, skoczyłam. I jedziemy za koparką. Ale nie wiem, gdzie my jedziemy, ludzie. <laughs> Zwiedzamy świat, zwiedzamy świat, zwiedzamy. Oj, walnęłam się. Przepraszam, że tak kręciłam kamerą, no ale tak wyszło, tak wygląda mój dzień poza odcinkiem. Tragedia. Tyle wam powiem. Tragedia. Nie. Dawaj, idź. No, <laughs> zepsułam się. Ej, teraz nie wiem, gdzie my jedziemy. Dobra, napiszę, że jedziemy do Mor. O Boże, co ja robię? Nie, dwa razy R się pisze. Do Mor. Ej, w ogóle zgubiłam drogę. Gdzie ja mam jechać? Aha, to ja już wiem, jak jechać do Morland. To ja sobie pojadę jakimś skrótem, którego nie znam. No ja jadę. <laughs> W ogóle... <laughs> Ciśniemy, ciśniemy. Patrzcie. Hop, przez róg. Hop! Jest, patrzcie, jaki kaskader. Jaki kaskader ze mnie. <laughs> Ten film będzie miał 10 minut. Łyp. Ej, w ogóle, którędy się do Morland jechało? Dobra, pojadę przez farmę Steve'a. Ja wiecie co? Trochę to szukam. Ona jechała za mną? Nie. Wzywam podwózkę. Wzywam cię, podwózko. Podeźwij mnie. Podeźwij.
Podwózka mnie podziwa. Podziwa mnie podwózka. <laughs> W sumie ja już jestem. Bo ja... Gdzieś ty pojechała. O! Dobra, spoko. W ogóle to będzie na tyle. Nawet nie wiem, co to było. Albo dobra, jeszcze coś wam pokażę w sumie. Chcę wam coś pokazać. Na co wiem, że mnie nie stać. I właśnie ona była w pierwszym odcinku z SSO. Phoenix. Dobra, wiem, gdzie jedziemy. <laughs> Po jedzenie, żartuję. O Boże, już! Już! Od razu do klubu jeździeckiego mnie dajcie. Popatrzcie, od Izabeli Nut Hawks. Nie. Print, print, print. Patrzcie, patrzcie jaki myk. Nie trzymam klawiatury, nie trzymam. Patrzcie, nie trzymam klawiatury, a się kręci gość. Rozumiecie to? Nareszcie. Udało mi się. I mam dla was taki myk. Taki do zdjęcia, ja wam coś pokażę. Tylko oczywiście na klawiaturze naciskacie O. Taki mini myk do zdjęć, możecie go znać, ale używacie jedynie... Zaraz wam pokażę. Hop! Ajdź! Za szybko. Dobra. Niech to mi tylko zrobi. Bo chciałam wam pokazać taki fajny myczek do zdjęć, który wy możecie znać. Jest bardzo prawdopodobne. Hop, hop, o! No i to jest taki fajny myk do zdjęć. Na przykład możecie zrobić tak. Tam widzicie w oddali... Aj, nie widzicie tego. Tam w oddali... O! Pojawił się piesio. Nie, zniknął. Tam w oddali macie postać i siebie. I ja robię zdjęcie. No i mam! No i teraz odklikuję. O! No i było warto.
Okej, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie subskrypcję i dajcie łapeczkę do góry. Jak wam się nie spodobał, to w dół, zależy, jak to oceniliście. Umie latać. Lol. Ale okej, ocencie ten filmik, jak wam się spodobał, z nową koleżanką Honix, Bluton. No i właśnie na tym kończymy ten odcinek. Cześć!